Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Legends of Runeterra na ruszcie u M K R-a. Ja oczywiście nazywam się M K R albo po prostu Mateusz i będę dla was tą serię prowadził. A w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie troszkę o craftingu, o tworzeniu kart oraz o grzybach. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Jeżeli chodzi o komputerowe gry karciane, bardzo istotnym i ważnym elementem tych gier jest ekonomia. Jest kilka rzeczy, o których warto pamiętać, a bardzo duża część osób, szczególnie początkujących, nie myśli o tym, kraftuje karty jak popadnie, to co akurat im jest potrzebne, kraftują i później tych decyzji żałują. Jeżeli chodzi o kraftowanie, to jeszcze nie ma takiej tragedii, natomiast jeżeli chodzi o niszczenie, to często już jest dosyć duża tragedia. Na szczęście, na nasze szczęście, Legends of Runeterra ma tą ekonomię bardzo, bardzo przyjazną graczom oraz uproszczoną, co sprawia, że nie mamy tutaj aż tak dużo ryzykownych decyzji do podjęcia, co w niektórych innych grach. Ok, przejdźmy do konkretów. To, co chciałem Wam przekazać tym krótkim wstępem, to to, że jeżeli chodzi o kraftowanie kart epickich i legendarnych, czyli czempionów, nie ma się czego obawiać. Możecie kraftować wszystkie te karty bez większego zastanowienia. Oczywiście na początku należałoby się upewnić, czy dana karta, dany czempion jest grywalna teraz w mecie i faktycznie jest dobra. Natomiast jeżeli jesteście tego pewni, to możecie te karty kraftować bez większego namysłu. Dlaczego? Powód jest bardzo prosty. Mając kartę epicką bądź kartę legendarną, macie pewność, że ta karta już Wam nie wypadnie, dopóki nie będziecie mieli wszystkich innych kart epickich czy kart legendarnych. Wtedy dopiero może Wam wypaść yy, czwarta kopia danej karty i wtedy ona zostanie zniszczona. A wcześniej, jeżeli sobie skraftujecie jakąś kartę epicką bądź legendarną, to po prostu Wam ta karta nie wypadnie, będą Wam wypadały inne karty. Przez co zwiększacie swoją pulę kart, których posiadacie, natomiast nie ma zagrożenia, że coś stracicie. Okej, skoro wyjaśniliśmy sobie, jak działa crafting, to teraz coś pokraftujmy, na przykład skraftujmy jakiś deck. Zastanówmy się, na czym można by skraftować talię. Hmm, może na jakimś małym jordru, który jest wielkim fanem grzybów. Tak więc witamy Teemo! Moi drodzy, Teemo jest dosyć małym, ale wrednym czempionem z frakcji Piltover and Zaun, który mm, ma bardzo dużą obsesję na punkcie grzybów, a konkretnie na zagrzybianiu deku przeciwnika. Wygląda to tak, że w momencie, w którym Teemo uderzy Nexus przeciwnika, wtasowywuje do jego talii, czy też wkłada do jego talii mm, pięć grzybów, które mm, trafiają na losowe karty. I wokół tego bohatera spróbujemy sobie dzisiaj zbudować całą talię. W momencie, w którym wrzucimy do talii przeciwnika piętnaście lub więcej grzybów, Teemo leveluje i w tym momencie jego umiejętność się zmienia. Oczywiście pozostaje dalej Elusive, umiejętność, która bardzo przydaje się do wrzucania tych grzybów do deku oponenta. Natomiast jego umiejętność teraz nie wrzuca pięciu dodatkowych grzybów, tylko podwaja ilość grzybów, które są w deku przeciwnika. Co prowadzi oczywiście do tego, że jego dek jest totalnie zagrzybiony. No i teraz, mając na uwadze tego bohatera, spróbujmy sobie stworzyć cały deck, który będzie przede wszystkim wrzucał grzyby do talii oponenta, a po drugie będzie w stanie przeżyć na tyle długo, żeby te grzyby wszystkie przeciwnik dobrał i żeby się po prostu tymi grzybami sam zabił.
W temacie pompowania grzybów do talii przeciwnika mamy tak naprawdę tylko trzy pomocne jednostki. Pierwszą z nich jest wiewióra, która jest za dwa many dwa na dwa i tworzy nam Mushroom Cloudy do ręki. Druga jednostka jest dwa razy większa, czyli ta cztery, cztery na cztery i tworzy nam dwie kopie Mushroom Clouda. A sam Mushroom Cloud jest to czar, który za jeden many wrzuca pięć grzybów na losowe karty do talii przeciwnika. Do tego wszystkiego mamy jeszcze jednego ziomeczka, który w momencie, w którym jest na stole, a my, my rzucamy jakiś czar, tworzy trzy dodatkowe grzyby w talii oponenta. Czyli oczywiście zamysł jest prosty. Zagrywamy te jednostki, bierzemy te mm, Mushroom Cloudy, e, rzucamy gościa od czarów mm, i rzucamy po prostu czar za czarem, pompujemy tych grzybów jak najwięcej się da. To wszystko będziemy później mnożyć Timonem, tak żeby, znaczy nie Timonem, tylko Teemo, e, tak żeby tych grzybów było po prostu coraz, coraz więcej. Jeżeli przeciwnik ma czterdzieści grzybów, zaatakujemy Teemo wylewelowanym, ma osiemdziesiąt. Jeżeli ma osiemdziesiąt, zaatakujemy, ma sto sześćdziesiąt. Więc jak widzicie, no ilość tych grzybów jest porażająca. Dobrze, ale żeby to wszystko zadziałało, to musimy jeszcze w jakiś sposób przeżyć do momentu, w którym tak naprawdę przeciwnik dobierze te wszystkie karty. E, tak więc zastanówmy się, jaką taktykę przyjmiemy, jaką frakcję użyjemy do tego, żeby obronić się przed agresją przeciwnika. W tym przypadku będzie to Freljord, czyli bardzo mroźne krainy, skąd pochodzi słowo kluczowe Frostbite, które po prostu zmniejsza atak danej jednostki na zero. I tutaj taka ciekawostka, nie będziemy używali więcej niż trzech czempionów. W naszej talii będzie tylko trzech Teemo i nie będzie żadnego innego czempiona. Dlaczego tak? Nie ma tak naprawdę potrzeby wrzucać dodatkowych innych czempionów. Oczywiście można, ale jeżeli nie ma potrzeby, to po co? No właśnie, nie trzeba. Tak więc czego będziemy używać z frakcji Freljordu? Pierwsza jednostka to bardzo prosty łucznik, który po prostu frostbite'uje wskazaną kreaturę przeciwnika, czyli zmienia jej atak na zero. Kolejną jest wilk, który nie dość, że ma challengera, czyli może sobie przyciągnąć jednostkę, która go blokuje, to ma jeszcze bardzo fajną umiejętność, która z Frostbite'em się kombi bezpośrednio, e, ma tak zwaną synergię, e, czyli jeżeli zaatakuje ten wilk jednostkę, która ma zero ataku, to po prostu ją zabija, bez względu na to, ile tak naprawdę wilk ma ataku, a ile ta jednostka, mm, z którą będzie walczył, ma życia. Ostatnią jednostką, którą wrzucimy sobie do deku, będzie szaman. Szaman, który na starcie tury po prostu frostbite'uje najsilniejszą jednostkę przeciwnika. Tak na dobrą sprawę w większości przypadków wyłączając ją z walki, czy to z obrony, czy to z ataku. W ten sposób zbudowaliśmy sobie powiedzmy pół naszej talii. Mamy Teemo, mamy jednostki, teraz do tego wszystkiego, mając na uwadze pedlerów, trzeba dodać czarów. Jak najwięcej czarów, żeby pedlerzy wrzucali tych grzybów tonę do talii oponenta. I takie czary to będą oczywiście czary, które na przykład frostbite'ują. Mamy trzy takie czary. Pierwszy z nich za jeden many frostbite'uje jednostkę, która ma trzy albo mniej życia. Nie jest to na tyle uniwersalne, co pozostałe dwa, natomiast jest to czar, który jest tani i możemy go użyć niemalże w każdej sytuacji.
Kolejny czar za trzy many po prostu frostbite'uje dowolną jednostkę, no tylko że jest oczywiście droższy i kosztuje te trzy many, a końcowy czar za sześć many frostbite'uje w jednym momencie dwie jednostki, sprawiając, że obydwie jednostki nie mają tak naprawdę ataku. I to powinno wystarczyć nam spokojnie, żeby stworzyć naszą talię. Dwa kolejne czary, których będziemy używać, to tak zwany removal albo direct damage. W przypadku pierwszego czaru, czyli Beama, jest to taki stricte removal. Wydajemy x many, tutaj niestety mamy mały minus, bo musimy wydać całą manę, którą mamy, więc czasem to prowadzi do sytuacji, że na przykład wydajemy trzynaście many, żeby zadać dwa punkty obrażeń. Na szczęście rzadko, ale są takie sytuacje, niestety. E, natomiast jest to removal, który po prostu służy do tego, żeby zabić daną kreaturę, którą sobie tam upatrzyliśmy, którą stargetowaliśmy, która nam przeszkadza na stole. Drugi czar, tak zwany Mystic Shot, już nie do końca jest removalem, ponieważ jest direct damage'em. Dlaczego? Dlatego, że możemy zadać dwa obrażenia do czegokolwiek i może to nam posłużyć jako removal, ale może to być też direct damage, przez co albo na przykład dobijemy jakąś kreaturę, albo dobijemy w ogóle przeciwnika, czyli jego Nexusa, e, który ma na przykład dwa życia, możemy też z tego Mystic Shota zastrzelić. E, co jest dosyć istotne, bo czasem to po prostu wygrywa nam grę. Powoli dochodzimy do końca budowy naszego deku i tutaj zostały nam jeszcze trzy czary, trzy karty, które chciałbym omówić. Pierwszą z nich jest Elixir of Iron, czyli po prostu zwykły combat trick. Daje plus dwa do życia, czyli taka, taki podstawowy combat trick, e, jaki wyszedł kiedykolwiek w jakiejkolwiek karciance. E, Dwa do życia sprawia, że jednostka, którą my blokujemy, um, albo jednostka, która nas blokuje, nie zabije naszej po prostu jednostki, która zostanie przez ten czar dopalona. A to jest chyba zrozumiałe, prawda? E, drugi czar to dosyć potężny draw. No tutaj mamy, jak widzicie, dosyć dużo tanich kart, więc taki draw się w pewnym momencie przyda. Dobieramy trzy karty, obniżamy koszt tych kart do jeden, więc możemy znowu napędzać tą machinę albo obrony, albo wrzucania grzybów do talii przeciwnika. Ostatni czar, o którym chciałbym powiedzieć, to Entreat. To jest dosyć istotny i ważny czar w naszej talii, ponieważ ten czar bezpośrednio z talii dobiera nam czempiona, czyli w tym przypadku Teemo. Między innymi dlatego nie musimy grać innych czempionów, ponieważ mamy te dwa czary, które dociągną nam tego Teemo w momencie, w którym nie będziemy mm, go po prostu mieli. I też istotną rzeczą jest to, że nasza taktyka opiera się bardzo mocno o Teemo, o to, żeby te grzyby wtasować do tego deku, żeby on je pomnożył i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest taki myk, że mamy tak naprawdę pięć Teemo, bo mamy, znaczy w talii w sensie, mamy trzech normalnych Teemo i dwóch tak jakby Teemo z tego czaru. Po prostu sobie ten, tego Teemo możemy wyrwać z tego deku i wrzucić go na rękę, więc tak powiedzmy, że mamy pięć źródeł zagrania Teemo. Trzy Teemo i dwa te czary. Trzeba też pamiętać o tym, że nawet w momencie, w którym macie Teemo na stole i dobierzecie kolejnego Teemo z deku, który zmieni się w swój signature spell, czyli w Mushroom Cloud, to wtedy możecie rzucić tego Mushroom Clouda Teemo trafi z powrotem do deku. Następnie rzucacie Entreat, które macie na ręce i dobieracie tego Teemo z powrotem. On się znowu zmienia w Mushroom Cloud. Znowu możecie to rzucić i znowu możecie wtasować przeciwnikowi grzyby, a sobie Teemo do deku i znowu w kolejnych turach mieć szansę na dobranie Teemo. Więc Entreat tutaj ma dodatkowe zastosowanie. A na koniec, moi drodzy, pełna decklista tego deku. Tak więc jeżeli macie ochotę pograć sobie grzybiarzem Teemo, to polecam bardzo serdecznie. Bardzo fajny deck, którym myślę, że nie raz, nie dwa stworzycie miliony grzybów i przeciwnik będzie płakał nad swoim losem, ponieważ będzie ciągle grzyby dobijał i się w końcu zabije. Ha! A pamiętajcie też, że możecie koledze albo koleżance wysłać ten film. Oni zobaczą ten film i powiedzą: o, dzięki, fajny film, fajny. A tak w ogóle podobał wam się? Mam nadzieję, że tak. Dajcie znać w komentarzach, a ja się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za tydzień. See you soon!